Hej, widzowie, gramy w... M. Powiem wam na końcu, bo zapomniałam, więc aby nie ja. Bostuer. Dobra. Aha. <laughs> Bo chyba nie chciał, dlatego ciasteczko Sigma to ja. O, moje ulubione. Sorry, jak słyszycie, to jem. Samolot mój też ulubiony. Dobra. Proszę, oby nie ja. Zoi, Zoil, Zojol sześć pięć siedem. Co jeszcze druga, oby nie ja. Dobra. Tima jeden osiem trzy zero pięć dwa. Mm. Dobra. Gdzie tu się... O, tutaj jest taka kryjówka, że tutaj będę. Dobra. O, tutaj. O nie. Gdzie był ten guziczek? Taki M. No i zapomniałam. Dobra, wejdę tu. Dobra, jestem schowana tutaj. Tutaj. Wezmę pieniążka.
Jutro będę nagrywać Squid Game. Nie widać. Dobra, oglądamy. Hmm. Dobra, zmienię miejsce, bo tak to jest nudno. Mhm. O nie. O nie. Ech! Szybko. Sorry, to nie do was, ale czasem taka jestem, że jak ktoś jest blisko, to pomocy. <laughs> Mm. Jak jem bazy jak coś. Mm. No to oni znaleźli wszystkie? Ale jedna dziewczyna się dołączyła. I chyba wyszła z gry. To też lubię, tylko że średnio. To jest bez sensu. Ale tak będę mieć.
Oby nie ja. Było blisko. Ten skin otwartą buzią to ja mówię sto razy razy. No wiem, wiem. Taka jestem. Mm. Hejo. Mm. Słyszeliście, to było w moim brzuchu. Wiem, tak dziwnie się robi, no wiem, wiem, wiem. Co? Eee, poszukiwane. O, dobra. A, czas ukrycia to jeszcze. Myślałam, że już szukają mnie. Hmm? Eee. Wow. O, dobra, dało. Proszę. Oj. Co? What the? Nie, dobra. Wisiałam. Bo był policjant. Proszę, no weźcie. Ja cię kręcę. Nie. Nie. Oby znalazł kluczyk, żeby tu byli. No wy paść, no. Mhm. Wow! Jestem znowu tutaj. Najsuperszy dzień w moim życiu. <laughs> Sorry. Miał tak znaczyć, no wiem. I tak jestem. Głupia.
<clears throat> O, nie zdążył. <laughs> A był blisko. No, mógł nie wskoczyć. O, to jest moje ulubione miejsce. Czyli w dachu być. O, tutaj. Tutaj wchodzę czasem. Bo czasem długo to się wchodzi, co nie? Tylko oby nie widziały, więc tutaj będę. O, tutaj, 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 tutaj. Żeby mnie nie widziały. Tutaj? O, dobra. <gasps> Idę tutaj na miejscu. Ejo, i to jest fajna miejscówka. Tylko to jest niefajne. E, no czemu ja tu... O, dobra. Ktoś tu był? I lubię też tam wchodzić, bo czasem tam wchodzę na tą zieloną, bo udawa mi się czasem. Ale czasem nie. A o, czasem tak. Mm. O, teraz mało, więc zaraz nie zjeżdżam. Ech. Muszę sobie poradzić. O nie. O, może tak. Mogłam nie robić tego. O, tutaj to w sumie fajne. Dobrze, idę, idę, idę. No i nikt mnie tu nie znajdzie. Mm. Mm. Jupi. Oby teraz ja nie była. Jeszcze raz. <clears throat> Wiem, nie byłam, ale nie chcę być. Zombie! Nie. Dobra, teraz.
Niech ktoś przestanie. Mm. Dobra. O, znowu. Ile to za Robuxy? A, dobra. Bo ja mam pięćdziesiąt siedem. Aha, tyle, tyle, to aż tak dużo. To nie, już tak tyle nie kupię. To jest bez sensu. Aha! Tutaj, dobra. Ja tu czasem chowałam się. Ech, czemu? O. Tylko że za tym, bo nie chcę, żeby ktoś mnie zauważył oczywiście. Wejdę na łóżko. Nie, please, please. I'm sorry, jestem taka zawsze, zawsze. Ach. Czemu jest mało miejsca? No, mało czasu do ukrycia się, no. Też chciałam to powiedzieć. Chcecie, żebym nagrywała z... Um, ju, um, albo nie, nie chciałam tego powiedzieć, bo zapomniałam. Nie. Jak chcecie być na kanale, no to musicie mnie dodać nick Ciasteczko Sigma. Ciasteczko Sigma. Dajcie, napiszę wam. Tutaj. Ciasteczko Sigma, no widzicie? O, to ja tak się nazywam. <laughs> Bo ja nie wiem, czy mam fanów, czy fanki. Więc... O, i jeszcze zapomniałam powiedzieć, że jak ktoś mnie subskrybuje, to ja tą osobę subskrybuję. Nie, mm. I nie myślcie, nie myślcie, że jestem z, z English, bo tak naprawdę umiem, bo wesz, bo tak naprawdę nie umiem pisać po angielsku, tylko Nie. Bez sensu, tak wiedziałam. Patrzcie, tutaj cztery, potem tłumacz, na przykład hej, a jest hej, a na przykład this i n dobry, a jest good morning. No to tak naprawdę tak umiem. Mhm. Jak mnie znajdziesz? Jestem przy tobie. Co? No co? Aha, to było moje miejsce. Hmm. Jeszcze jedna. Mm. Czekajcie. Jeszcze jedna runda i już kończę. Tylko że szybciej to było. Albo wiecie co? To wszy- poz- mm, pozdrawiam wszystkich, więc pa!